To, co dzieje się za naszą wschodnią granicą, będzie miało wpływ na spółki z polskiej giełdy. Tak naprawdę już ma bardzo duży wpływ na niektóre spółki. No wszystkie te firmy, które biorą cokolwiek z tego rynku wschodniego, czyli Rosja, Białoruś, jakieś surowce, komponenty, ewentualnie te, które sprzedają tam właśnie swoje produkty, no mają naprawdę, tak lekko mówiąc, przechlapane. Ale są też spółki na polskiej giełdzie, które z tymi rynkami nie mają absolutnie nic wspólnego, no i które, jeżeli chodzi właśnie o tę wojnę, pod względem operacyjnym nic na niej nie stracą. Więc dzisiaj zajmiemy się właśnie takimi spółkami. Ja nazywam się Konrad Książak i zapraszam Cię na moje top 5 spółek, które przez tę wojnę przejdą suchą stopą.
Cuba, que viva Cuba. Cuba para siempre.
Jeżeli chodzi o te spółki, to starałem się wybrać po pierwsze, oczywiście spółki, które nie mają żadnych koneksji właśnie z rynkiem rosyjskim, białoruskim, no czy też ukraińskim, który jest teraz bardzo zniszczony, ale też spółki, które są duże. Wziąłem sobie za cel spółki, które mają kapitalizację powyżej 1 miliarda złotych. Ze względu na to, że to są zazwyczaj spółki płynne, z których ewentualnie, jeżeli byłyby rzeczywiście jakieś problemy, bardzo łatwo jest wyjść, dlatego tutaj będą tylko te spółki duże, które mają kapitalizację powyżej miliarda, no i oczywiście, które przejdą suchą stopą przez ten kryzys. Zanim przejdziemy do naszego rankingu, chciałem tylko Ci powiedzieć, że jeśli kupisz cokolwiek w księgarni Trading Shop i wpiszesz kod GPW-notowania, to będziesz miał zamówienie 10 zł taniej. Link do księgarni i ten kod w opisie filmu. No a jeżeli chodzi o te książki, no to ja zdecydowanie polecam Jak straciłem na giełdzie milion dolarów. Naprawdę bardzo ciekawa i pouczająca pozycja i też Giełda i psychologia. Tutaj jest wydanie czwarte, autor Piotr Zielonka. Ja przyznam, że jeżeli chodzi o Piotra Zielonkę, no to bardzo lubię jego książki. Jeżeli jakąś znowu napiszę, to będę polecał w ciemno, ze względu na to, że to jest naprawdę bardzo dobry autor. Jeszcze raz powtarzam, link do księgarni i kod promocyjny na to, żebyś miał zamówienie 10 zł taniej w opisie filmu. No a jeżeli chodzi o ten nasz ranking, no to chyba pora już go rozpocząć, więc zaczynamy od miejsca piątego. A na miejscu piątym spółka Autopartner. Autopartner jest dystrybutorem części samochodowych, który nie ma praktycznie żadnej działalności na Ukrainie, Białorusi czy w Rosji, więc to można powiedzieć, że jest aspekt pomijalny. No a jeżeli chodzi o spółkę, no to oni już w 2021 pokazali, że w tym takim otoczeniu zerwanych łańcuchów dostaw oni sobie świetnie radzą. Zresztą jak zobaczymy na ich wyniki finansowe, to ten 2020 rok już bardzo mocno zwiększył ich rentowność, no i też przychody, ale 2021 można powiedzieć, że jest jeszcze lepszy i pod względem rentowności, pod względem przychodów, zysku tak naprawdę, biorąc pod uwagę finanse, bardzo dobrze sobie poradzili. No tutaj głównie chodzi o to, że jeżeli mamy zerwane łańcuchy dostaw, no to problem jest między innymi z samochodami. Wiemy wszyscy, że na samochód nowy jeszcze przed 2020 roku zazwyczaj czekało się 2-3 miesiące. W tym momencie to jest 9, 10, czasem nawet ponad 12 miesięcy czekania na nowy samochód. Skoro tyle jest czekania na nowy samochód, to większość osób będzie jeździło tymi starszymi, a te starsze oczywiście trzeba naprawiać i tutaj właśnie wchodzi w Autopartner ze swoją ofertą. Dzięki temu można powiedzieć, że te łańcuchy dostaw były pozrywane, a Autopartner bardzo dobrze się zaopatrzył, te zapasy poszły im bardzo mocno do góry, czyli spółka bardzo fajnie się do tego przygotowało. Dzięki temu mogli powiększyć marżę, zwiększyć właśnie tę marżę, zwiększyć też przychody, no bo zapotrzebowanie było większe. No i teraz jeżeli mówimy o tym, że jest jakiś kolejny konflikt, no i nie wiemy, kiedy on się rozwiąże, to on tylko może tak naprawdę spotęgować te zerwane łańcuchy dostaw. Ja nie uważam, że te łańcuchy dostaw zaraz się naprawią, ze względu na to, że to nie jest dzień, czy to nie jest tydzień, tylko to jest naprawdę długa droga na takie działania wojenne, no gdzie wiele rzeczy z Chin oczywiście płynie frachtem morskim, ale też jeździ tirami czy jakąś koleją, no i te niestety kierunek wschodni no jest w pewnym sensie zamknięty, przez to to może potęgować te zerwane łańcuchy dostaw, no i na tym dalej może korzystać spółka Autopartner, więc tutaj biorąc to pod uwagę, myślę, że Autopartner naprawdę dobrze sobie poradzi. 2020 rok, gdzie no ten rok był bardzo trudny, sobie poradzili. 2021, gdzie były te zerwane łańcuchy dostaw, bo tak naprawdę te łańcuchy dostaw mocniej się zrywały w 2021 niż w 2020, oni sobie jeszcze lepiej poradzili. Te cztery ostatnie kwartały, czyli 3 kwartały z 2021 roku i jeden z 2020 wyglądają jeszcze lepiej niż cały 2020 rok, także spółka, można powiedzieć, na tych zerwanych łańcuchach dostawy, między innymi oczywiście, bardzo dobrze zarabia, no bo tutaj też trzeba pochwalić spółkę, że oni się do tego po prostu świetnie przygotowali. Także u mnie na miejscu numer 5 spółka Autopartner. Jeżeli chodzi o miejsce numer 4, no to na miejscu numer 4 jest spółka LiveChat. Dlaczego spółka LiveChat jest na miejscu numer 4? No po pierwsze, u nich patrzymy głównie na miesięczne powtarzalne przychody i jeżeli chodzi o te miesięczne powtarzalne przychody z Rosji, Białorusi, Ukrainy, to jest około 1%, więc absolutnie pomijalna wartość. No i jeżeli tutaj mówimy o spółce LiveChat, oni jakoś bezpośrednio na tym nie zarobią, ale pamiętajmy o tym, że to, co się dzieje tak naprawdę za naszymi granicami, tylko potęguje to, że złoty będzie coraz słabszy. To nie jest tak, że złoty był jakiś bardzo mocny i w tym momencie nagle on się osłabił. Nie, biorąc pod uwagę, jeżeli zobaczymy sobie ujęcie złotówka do dolara, dolar do złotówki w takim ujęciu no naprawdę długoletnim, widzimy, że cały czas jest spadek wartości złotówki, to znaczy 1 dolar jest warty coraz więcej w ujęciu złotówkowym. No więc ta wartość złotówki spada. Ostatnio oczywiście mieliśmy taki bardzo mocny skok. Jest teraz odreagowanie i ja tutaj nie myślę o tym, że nie wiem, na przykład złotówka zaraz w ciągu najbliższego miesiąca dojdzie do 5 złotych, znaczy dolar dojdzie do 5 złotych czy 6 złotych, jak to niektórzy uważają, ale widzę tę tendencję, która jest od wielu, wielu lat. Złotówka cały czas się osłabia, a to, co dzieje się za naszymi wschodnimi granicami, za naszą wschodnią granicą, tak naprawdę tylko potęguje ten efekt. Więc tutaj, no, rozumując, można powiedzieć tak nie wprost, no bo to nie jest tak, że LiveChat jakkolwiek zarobi na tym, co się teraz dzieje, ale widzimy, jakie są tendencje i to, co się obecnie dzieje, potęguje te tendencje i dzięki temu LiveChat właśnie może zarobić. LiveChat, no to jest takie oprogramowanie business to business, dzięki któremu właśnie firmy mogą komunikować się ze swoimi klientami, jeżeli oczywiście używają tego oprogramowania LiveChat, ewentualnie między sobą też pracownicy mogą się komunikować, więc tutaj to jest, myślę, że no, coś przyszłościowego, no bo wszyscy przynosimy się w tym momencie do internetu, a to, że właśnie ta złotówka jest słaba i będzie coraz słabsza, no to tylko LiveChatowi sprzyja ze względu na to, że oni tak mniej więcej 80, a nawet chyba 90% swoich wszystkich przychodów mają właśnie w dolarach. Oni też bardzo często raportują wszystko w dolarach, więc im słabsza złotówka, no dla nich tym lepiej. Nie mają zbyt dużych kosztów w innych walutach, główne koszty mają w złotówkach, chociaż też oczywiście jakieś koszty dolarowe tutaj są, na przykład utrzymanie serwerów. Ale jeżeli chodzi o przychody, bardzo, bardzo dużo tych przychodów w ujęciu procentowym to jest właśnie dolar, więc tutaj ta słaba złotówka zdecydowanie im sprzyja. To, co się dzieje za naszą wschodnią granicę, tylko potęguje ten efekt. No i prawdopodobnie nie będzie tak, że za tydzień czy za miesiąc zobaczymy, nie wiem, piątkę, jeżeli chodzi o dolara, ale mówimy tutaj bardziej o tym, że no to za parę lat, jeżeli teraz jest ta średnia powiedzmy 4,20, 4,30, to myślę, że te kilkadziesiąt groszy za parę lat będzie więcej. To mówię o takiej średniej, no bo skoki rzeczywiście mogą tutaj być. Skoki, no były w historii to takie dosyć duże, kilkunasto, kilkudziesięcioprocentowe, zaraz to się wypłaszczało. W każdym razie widzimy, że ta tendencja no jest jednoznaczna. Tę linię trendu moglibyśmy spokojnie wyznaczyć. No jak mówię, to co się dzieje za naszymi wschodnimi granicami tylko potęguje właśnie ten efekt. Także tutaj patrzę raczej pozytywnie, jeżeli chodzi o wszystkie spółki z segmentu IT, z segmentu gamingu. Oczywiście, jeżeli nie miał dużej sprzedaży na rynku rosyjskim, zazwyczaj nie miał dużej sprzedaży. No i LiveChat można powiedzieć, że jest taką spółką, która w tym momencie jest taką twarzą właśnie tego całego segmentu IT, dlatego właśnie LiveChat tutaj wybrałem do tego rankingu na miejscu czwartym. No a jeżeli chodzi o miejsce trzecie, na najniższym stopniu podium u mnie wśród spółek, które przejdą suchą stopą przez ten kryzys, myślę, że znalazła się spółka, której wiele osób mogłoby w tym rankingu w ogóle nie uwzględniać, a nawet niektórzy uważają, myślę, że niektórzy uważają, że ta spółka może stracić. I zaraz chcę się wytłumaczyć. Na miejscu trzecim spółka Dino.
Jeżeli chodzi o spółkę Dino, myślę, że każdy wie, czym Dino się zajmuje. To są markety, no markety głównie umieszczone, zlokalizowane na zachodniej Polsce. Na wschodzie jest ich naprawdę bardzo, bardzo mało. No i to jest, można powiedzieć, spółka, która daje wyzwanie Biedronce, Lidlowi, Kauflandowi czy Carrefourowi, także to jest właśnie tego typu market. No i jeżeli chodzi o Dino, dlaczego ja osobiście uważam, że Dino może na tym nie stracić co najmniej, a może nawet po części jakoś zyskać. Jeżeli chodzi o to, co się teraz dzieje, no to widzimy, że to konflikt na Ukrainie, to, że Rosja najechała Ukrainę. Ja nie jestem jak papież Franciszek, ja potrafię stwierdzić, kto tutaj jest agresorem i to nie my wszyscy jesteśmy winni, tylko Rosjanie są za to winni. Potrafię to stwierdzić. Szkoda, że papież jednak nie do końca to rozumie. On powoduje to, że mamy wzrosty cen żywności. No nie oszukujmy się, Ukraina przez tak naprawdę wiele lat była uznawana za spichlerz Europy, no i dalej tak to się dzieje. To znaczy, jeżeli chodzi właśnie o produkcję rolną, to Ukraina była bardzo ważnym graczem na tym rynku europejskim. Jeżeli chodzi o oleje chociażby, no to można powiedzieć, że dominuje na tym rynku. Rosja też jest w tym przypadku istotnym graczem. No i jeżeli mówimy o tym, że ceny żywności rosną, ceny nawozów rosną i to bardzo mocno, no to będzie oznaczało, że ceny na półkach sklepowych po prostu będą rosły. Więc jeżeli będzie sytuacja, w której to cena będzie rosła, no to coraz większy tak naprawdę mamy powód do tego, żeby kupować te tańsze produkty. Czyli będziemy mieli coraz większe parcie na to, żeby jednak kupować te produkty, które są po prostu tańsze, bo cena będzie odgrywała coraz większą rolę. No a tutaj nie oszukujmy się, duże markety są na wygranej pozycji w stosunku do jakichś małych warzywniaków, jakichś małych sklepików takich osiedlowych, bo duży sklep zawsze może lepiej negocjować swoje ceny. Jeżeli sklep na przykład Dino zamawia 100 tysięcy jabłek, no to ta cena jednego jabłka dla sklepu Dino będzie dużo, dużo niższa niż dla jakiegoś warzywniaka, który zamawia na przykład, nie wiem, 1000 jabłek. To jest, myślę, że całkiem oczywiście. Cena w hurcie zawsze jest niższa niż cena w detalu, więc tutaj myślę, że oprócz tego, że będą te wzrosty cen, no to jeszcze mówimy o tym, że część ludzi, którzy kupuje w tych małych sklepikach, przeniesie się do dużych marketów, bo po prostu tam jest taniej i to będzie coraz bardziej zauważalne, jeżeli ta cena będzie grała coraz większą rolę. No i tutaj myślę, że ten rynek dla Dino w pewnym sensie może się zwiększyć, bo niektórzy tutaj uważają, że nie warto teraz inwestować właśnie w tego typu spółki ze względu na to, że skoro jest taka ogromna inflacja, wszyscy ludzie będą biedni i nie będzie tak naprawdę nikt na nic wydawał, bo nikogo nie będzie na nic stać. No, z jednej strony tak, ale bardziej my tutaj mówimy o jakichś takich dobrach luksusowych.
Jeżeli chodzi o Dino, no to oni sprzedają te dobra podstawowe, nie wiem, chleb, owoce, warzywa, mleko, jajka i tak dalej. No z tego nie zrezygnujemy, albo inaczej, z tego się rezygnuje całkowicie na końcu, jak już jesteśmy jakoś przyparci do ściany. Więc ja tutaj nie sądzę, żeby w tych dużych marketach, dużych dyskontach jakoś mocno zmniejszyły się obroty. A uważam, że część ludzi, która nie była przekonana do dużych dyskontów, z przymusu tam pójdzie, no bo po prostu tam będzie na półkach sklepowych taniej. Dlatego moim zdaniem Dino tutaj może być po części wygranym tego, że ceny żywności, czyli tych podstawowych produktów idą w górę. No i myślę, że takie największy wzrost dopiero jest przed nami, no bo jednak mówimy tutaj, że i ceny nawozów kilkaset procent idą do góry, one determinują ceny żywności, ceny żywności też determinuje to, że Ukraina jest zniszczona, więc tutaj biorąc to pod uwagę, myślę, że Dino może być po części, no albo przejść przez ten kryzys całkowicie suchą stopą, albo nawet po części troszeczkę wygrać. No też mówimy o tym, że jeżeli chodzi o uchodźców, no to przyjechało do nas ponad 2 miliony uchodźców, to są głównie kobiety i dzieci, ale umówmy się, w takim sklepie Dino taka kobieta na przykład spokojnie może pracować, także nie mówimy o tym, że na przykład jak w przypadku budowlanki mamy jakiś odpływ pracowników, bo tutaj w sklepach Dino raczej nie byli pracownicy, którzy muszą pracować siłowo, więc tutaj nie ma tego problemu, a z drugiej strony jest ta strona popytowa, jeżeli chodzi o pracowników, no bo tych ludzi dużo tutaj przyjechało, no a umówmy się, jeżeli chodzi właśnie o Dino, czy tego typu pracę, tutaj bariera językowa nie jest tak naprawdę bardzo istotna, więc tutaj od strony chociażby pracowników też nie widzę jakichś dużych zagrożeń, dlatego Dino ląduje u mnie na miejscu numer 3. No i teraz srebrny medal. Miejsce numer 2, spółka, która przejdzie suchą stopą przez ten kryzys, a może nawet na tym w pewnym sensie zarobić. Miejsce numer 2 to spółka Bogdanka. Lubuski Węgiel Bogdanka, spółka zajmująca się węglem, można powiedzieć, że przez ostatnie lata tego typu spółki były tępione przez Unię Europejską, no ale tutaj nagle się okazuje, że jeżeli chodzi właśnie o tego typu spółki, no to w takich sytuacjach kryzysowych my nie jesteśmy w stanie jakkolwiek zastąpić węgiel. Oczywiście mówimy tutaj o tym, że OZE się rozwija i powinno się rozwijać, bardzo dobrze, że się rozwija, no ale jeżeli ktoś myśli, że miks energetyczny może być w 100% zbudowany z wiatru i z fotowoltaiki, no to myli się, po prostu się myli, tak się nie da. No tutaj dlatego właśnie chcemy budować atom i mam nadzieję, że ta budowa atomu u nas przebiegnie jak najszybciej, no chociaż ta budowa atomu już od kilkunastu lat co najmniej jest w grze i nic się na ten moment tutaj nie dzieje, więc to mnie troszeczkę martwi. Ale jeżeli chodzi o Bogdankę, dlaczego wybrałem akurat Bogdankę, a nie JSW?
No bo jeżeli mówimy o JSW, to z jednej strony można powiedzieć, że też to jest spółka, która może tutaj pokazać dobre wyniki, no bo jeżeli chodzi o JSW, no to jest głównie węgiel koksowy, no też koks, no więc potrzebny do produkcji stali. No a skoro stali jest coraz mniej na rynku ze względu na właśnie tę inwazję, to JSW też zarobi, ale uważam, że z tych dwóch kopalni bardziej zarobi Bogdanka, dlatego że Bogdanka to jest ten węgiel kamienny do celów energetycznych. No cele energetyczne, tak, czyli po prostu musimy grzać, no i przez to właśnie ten węgiel jest potrzebny. On był bardzo mocno importowany z kierunku rosyjskiego, między innymi oczywiście. No i jeżeli teraz nie ma tego węgla z Rosji albo jest go mniej, no to skądś trzeba go brać. I Bogdanka jest idealną, można powiedzieć, odpowiedzią na to, co się teraz dzieje, no bo oni cały czas tutaj, jeżeli chodzi o spółkę, powiększają ten potencjał produkcyjny spółki, no i cały czas produkują ten węgiel, wydobywają ten węgiel kamienny, który jest stosowany przede wszystkim do produkcji energii elektrycznej, cieplnej, produkcji cementu. No oczywiście wszystkie duże elektrownie w Polsce są zasilane dalej na węgiel, więc ten węgiel jest potrzebny. Na Unia Europejska no ma teraz problem, czy wprowadzać jakieś sankcje, jeżeli chodzi o właśnie między innymi węgiel rosyjski. No tutaj wiadomo, że są niektóre kraje, które są przeciwko temu, inne są zdecydowanie za, Polska jest zdecydowanie za, no ale prawda jest taka, że Unia Europejska bardzo mocno importuje właśnie ten węgiel z Rosji. Proszę zobaczyć, ponad 40% jest właśnie z Rosji. No i tutaj Polska nawet mówi o tym, że Polska chce dać takie embargo, żeby w ogóle tego węgla z Rosji nie brać. No i każda taka informacja jest korzystna dla Bogdanki. Bogdanka to jest ta spółka, jedyna można powiedzieć spółka z tego dzisiejszego całego zestawienia, która bardzo mocno poszła do góry. No i Bogdanka u mnie ląduje na miejscu drugim. Myślę, że zasłużenie poszła do góry właśnie ze względu na to, że naprawdę tutaj rynek może się dla niej bardzo, bardzo mocno zmienić. Dlatego Bogdanka u mnie ląduje na miejscu drugim. No i jeżeli chodzi o spółki, dobrnęliśmy do miejsca pierwszego. No a na miejscu pierwszym spółka, która moim zdaniem suchą stopą przejdzie przez ten kryzys, no a przede wszystkim możliwe, że to, co się teraz dzieje, da jej fajne wyniki finansowe. Na miejscu pierwszym spółka XTB. Dlaczego spółka XTB? No, nawet sama spółka pyta się, dlaczego XTB? Ano dlatego, że dla XTB najważniejsza jest zmienność. Jeżeli jest zmienność, no to XTB zarabia. XTB to jest oczywiście broker, można tam założyć konto. No i jeżeli mówimy już o spółce samej XTB, no to najważniejsza dla nich jest zmienność i to jest coś, na co nie mają wpływu. Wpływ mają na to, żeby mieć coraz więcej klientów i ta liczba klientów z roku na rok rośnie. Ja robiłem wywiad z prezesem spółki XTB, masz go teraz tutaj na górze po prawej stronie, myślę, że warto zobaczyć. No a jeżeli chodzi o spółkę XTB, no to jak mówię, zmienność jest dla nich bardzo istotna. No i widać to po wynikach finansowych. 2020 rok ogromna zmienność, no i ogromny wzrost, tak? W marcu, w kwietniu wszystko spadało, w maju, czerwcu, lipcu było to takie mocne odbicie. No i przez to zmienność była naprawdę ogromna. XTB świetnie to wykorzystało. 400 milionów zysku, prawie 800 milionów złotych przychodów. 2021 też ta zmienność była duża, ale nie aż tak duża i zauważmy, że te wyniki są trochę słabsze. No ten pierwszy kwartał w 2022 roku, wiemy, co się działo 24 lutego, kiedy Rosja najechała Ukrainę. Była zmienność ogromna. No oczywiście nie taka jak w marcu 2020 roku, na to tutaj nie liczmy, ale jednak ta zmienność naprawdę była bardzo, bardzo duża. No i XTB myślę, że na tym naprawdę bardzo dobrze wyszło, ze względu na to właśnie, że oni na tym zarabiają, tak? Pamiętajmy, w marcu ta zmienność była tak naprawdę na całym świecie. W 2020 roku, w pierwszym kwartale, ta taka ogromna zmienność była głównie na rynku polskim, na niektórych rynkach europejskich, także ja tutaj nie liczę na jakąś powtórkę z 2020 roku, ale widzimy, że jednak ta zmienność bardzo duża jest, no i na tym właśnie XTB zarabia, dlatego w moim odczuciu to jest spółka, która jeżeli chodzi o ten konflikt, zdecydowanie przejdzie suchą stopą, na ta zmienność, która jest w tym momencie na rynku, może im pomóc i to bardzo, bardzo mocno. To był mój ranking odnośnie 5 spółek, które moim zdaniem przejdą całkowicie suchą stopą to, co się obecnie dzieje. Napisz mi w komentarzu, co ty myślisz o tych spółkach. Pamiętaj, że brałem tylko pod uwagę spółki duże, spółki o dużej kapitalizacji, powyżej miliarda złotych. Także oczywiście są różnego rodzaju na przykład Lubawy, które na tym mogą zarobić w przyszłości. Może też na przykład Kreotech, no nie wiem, ciężko tutaj jednoznacznie powiedzieć, ale to są wszystko spółki mniejsze. Brałem tutaj spółki duże, także czy ty masz jakieś spółki duże, które właśnie w tym rankingu mogłyby być? Przyznam, że do ostatniej chwili zastanawiałem się, czy na przykład Asseco tutaj nie umieścić. Asseco mocno zdywersyfikowany biznes, jeżeli chodzi właśnie o przychody. Tutaj są rozłożeni tak naprawdę na wielu, wielu rynkach. Te rynki Rosja, Ukraina nie stanowią dla nich zbyt dużego pola przychodów, więc tutaj do końca zastanawiałem się, czy Asseco czasem nie umieścić jednak na miejscu piątym. No zdecydowałem, że tak naprawdę byłoby u mnie na miejscu szóstym, także można powiedzieć, że jeżeli ktoś napisze, że Asseco tutaj powinno się znaleźć, też się po części zgodzę, trochę na tych zasadach, co LiveChat, oni tutaj zarabiają dużo w obcych walutach. Napisz mi, czy jakiś spółek dla Ciebie tutaj ich zabrakło, no i przede wszystkim standardowo życzę Ci samych zysków. Dzięki bardzo i cześć, trzymaj się.